Wieczysta tutaj. Wieczysta to przecież inne twory typu KTS weszło, ale chyba KTS weszło też się już zatrzymał gdzieś.
Też się zatrzymał, tak, tak.
Tak. Tutaj mamy dobry strzał.
Uderzenie!
Ajajaj.
Ajajajajajaj. Jest, bo słoneczko świeci, mi też się wydawało, że jak wychodziłem z domu, to o, piękna pogoda, na pewno jakieś temperatury typu 15-16 stopni, a tutaj, proszę Państwa, nieprzyjemny chłód. I teraz akcja, nie ma bramki! Nie ma bramki, a...
Tutaj jeszcze co do tych rogów można wspomnieć, że niestety nasi zawodnicy 2 tygodnie temu...
O, uderzenie!
O, ależ uderzenie ich zbitych obron jest właśnie uderzenie z dystansu co jakiś czas, które zaskoczy przeciwnika.
Ależ to było dobre! Dośrodkowanie, ależ tam się teraz zakotłowało, nie wiadomo co się dzieje, ta piłka się odbija to od jednego, to od drugiego zawodnika.
O! Tutaj naszego obrońcę trafiło, który się nie musiał za bardzo wysilać, żeby tą piłkę wybić, ale tutaj kontra, wrzutka, ależ
No ale teraz Garbarze. Garbarze! Ależ to była sytuacja! Ależ on mógł umieścić piłkę w siatce, dlaczego?
dobrą wrzutkę, na pewno nie na pierwszego obrońcę, na wysokości biodra.
<laughs> Zaraz zobaczymy, czy się nie sprawdzi ten twój scenariusz. To dobre dośrodkowanie.
Nie.
Bramkarz piąstkował, ale tak niemrawo, niezbyt mocno. Ustawia tam któryś z garbarzy tak pieczołowicie piłkę w narożniku, tuż przy chorągiewce. I zobaczmy, co oni tutaj wymyślą, co oni zrobią, jaki koncept będzie tym razem. Coś tam pokazuje, a więc jakieś taktyczne ustawienie jest, ale no dramatycznie złe to dośrodkowanie. Tak jakby chciał zagrać do przeciwnika.
No niestety kiepski.
Chociaż teraz Garbarze uderzenie z głowy, gol!
Gol! I mamy gola wreszcie!
Gol!
Jest i on, jest to chyba Filip Sarga, z tego co dobrze widzę, ustawiony na długim słupku.
Drodzy Państwo, ja bym się pokusił tutaj o uderzenie, tak szczerze powiedziawszy, bo bramkarz Raby nie grzeszy warunkami fizycznymi, nie jest to wielki, potężny facet, więc może trzeba wykorzystać dokładnie, tak? Piłkarze są na boisku i rozpoczynamy drugą połowę i takim no, mocnym, mocnym akcentem, bo to podanie było całkiem, całkiem niezłe.
Karze do obrońcy.
Ale jest piłka, no wydawałoby się, że czysta i prosta, a jednak mimo wszystko Garbarze tę piłkę stracili. Teraz uderzenie! Zaskakujące, zaskakujące. To przerodziło się w jakąś niebezpieczną akcję, jakieś siaczyste, mocne uderzenie.
Przerodziło
Teraz ładne i było blisko, było blisko. Bramkarz tam poszybował.
Właśnie na murawie.
Zobacz, zobacz, jaka niebezpieczna sytuacja. Wyłożenie tej piłki. Ach, jakby on tak tę piłkę mocno uderzył. I co, proszę Państwa?
Obok bramki. Obok bramki na szczęście dla Garbarni strzał.
Obok bramki, ale... No i teraz jakie będzie wykonanie? Czy będzie to takie wkręcenie? Teraz widzę, że zawodnicy Garbarni tam się próbują coraz bliżej. Oj, ależ to było niebezpieczne, gdyby bramkarz minął się z piłką.
Bo pierwsza połowa była taka trochę zamknięta. Tu widać, że jak Raba... O, bardzo blisko bramki było.
O, no to proszę Państwa, to są brawa. Tak, tutaj należy najlepsze polskie, proszę Państwa, szybowce, a przypominam, że mamy wielokrotnych mistrzów świata w tej dyscyplinie sportu. Mało kto docenia. No ale teraz sytuacja się odwraca i znowu Raba bardzo szybko. O, pięknie to wykoczył, cudownie.
Świetna interwencja Maćka Wojtaszka.
Piłkarzy już długie, no to oznacza, że mamy zaawansowaną jesień. Teraz próba uderzenia, aczkolwiek raczej to uderzenie w żaden...
Ale też tutaj trzeba wspomnieć o tym, że Garbarnia dosyć mądrze, tutaj, że tak powiem, gospodaruje zasobami.
Opóźnia grę kiedy może, ale tutaj mamy akcję w polu karnym. Zawodnik, który wszedł na boisko, Felek Grzybowski. Zobaczymy, czy tu się uda piękny dribbling.
Ma siłę, uderzył!
Ależ gol, proszę Państwa!
Ależ gol! Ależ gol! Fantastyczne, no niesamowite, no piękne uderzenie!
<laughs> Sam sobie zapracował na tą sytuację, bo przedryblował jednego zawodnika, długo się utrzymał przy piłce.
O świetnie, tak, tak. A zauważyłeś ten balans ciała?
O, ale tutaj akcja Raby.
Teraz bardzo niebezpieczna sytuacja!
Świetna interwencja obrońcy.
Ależ wyciąg! Napastnik mógł się zachować w tej sytuacji znacznie lepiej, mam takie wrażenie.
No, troszkę tutaj jakby za wolno podejmował decyzję. Wydaje mi się, że jakby uderzył trochę wcześniej, to na pewno problemy miałby bramkarz Garbarni.
Chcesz powiedzieć, że ten pan jest troszkę zbyt, że tak powiem, ciężki?
Nie, wydaje mi się, że... O, ależ!
Oj, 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 oj! Co to się dzieje?
Proszę Państwa! Nie! No niestety...
Ależ to była bramka, no niesamowite, ja nie wiem, co mam powiedzieć. Widzieliście państwo ten bilard? Widzieliście państwo, co tam się działo? W tej sytuacji było ono nadzwyczaj pożyteczne.
Ale wydaje mi się, że tutaj przy tym wyprowadzeniu bramkarz podjął dobrą decyzję, bo jeszcze dużo zawodników Garbarni było na połowie przeciwnika. Ale tu mamy groźny rzut rożny.
I teraz znowu niebezpiecznie i znowu tam taka paniczna obrona i konto i tak celnie, jak zrobił to chociażby Grzybowski przed kilkunastoma minutami.
Uderz tak mocno.
I tak jest uderzenie! W środek bramki.
Ale niestety w sam środek bramki.
Co tutaj się dzieje teraz na boisku? Dlatego, że druga połowa jest naprawdę emocjonująca. Teraz Raba znowu taką wrzutką próbuje zagrozić bramce Garbarzy. Jest uderzenie obok bramki.
Obok bramki na szczęście.
To nie miało szansy wejść.
Zawodnicy
Masa zawodników Raby w polu karnym Garbarni. Ta piłka się odbija, a te odbicia, ten bilard, wiemy jak się skończył.
daliło to zagrożenie.
Zagrożenia od pola karnego brązowych.
I chyba będziemy mieli do czynienia z dalekim wrzutem w pole karne. To się nie pomyliłem.
Oj, teraz znowu niebezpiecznie! Oj, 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 co tam się dzieje, co tam się dzieje?
Ależ refleks.
Znowu taki figlarnie ta piłka.
Piłek takich wrzutów.
Bo tam faktycznie coś jest nie tak z obrońcami. Teraz znowu taka wrzutka właśnie, która mogła spowodować kłopoty. O tak!
Puszczenie piłki, tutaj szybko wrócimy na boisko. Brawo, bardzo dynamiczne wejście w pole karne, odegranie do środka.